No siemanko, szanowanko, z tej strony Tomi. Poczekajcie chwileczkę, zanim zacznie się ten film, ponieważ mam ciekawego deala. G-Round to platforma gamingowa, na której co czwartek otrzymujecie nowe darmowe gry do testowania. Ściągnij launcher, który jest prosty w obsłudze i wymagany, aby ściągać gry. Następnie napisz jakiś ciekawy komentarz pod stroną z grą i podziel się swoją opinią. Pamiętajcie, że G-Round jest kompletnie za darmo i nic nigdy nie będziecie musieli płacić, a sama firma G-Round bardzo często rozdaje giveawaye, w tym myszki, słuchawki, gift cardy i inne. Dołącz do grona zaufanych mi już dziesięciu tysięcy osób, które są już na platformie G-Round i grają w gry za darmo. Zarejestruj swoje nowe konto już dzisiaj, wykorzystując do tego mój link, który znajdziesz w opisie. Miłego grania za darmo! P S. Te gry są zawsze za darmo. Nie musisz nic nigdy płacić. W dzisiejszym odcinku rozwalamy po raz kolejny samolocik. Czy nam się uda cały rozwalić? Zobaczymy.
I see you.
Uh-huh. You got it. You did great.
Siemanko, siemanko, z tej strony Tomi and welcome back to Teardown! Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do mapki, w której to ostatnio rozwalaliśmy samolot. I na tej mapce powiedziałem wam, że możemy też tutaj e, randomowo sobie ustawić ludzisków, widzicie? Jak ja tutaj kliknę, to one się randomowo ustawiają. Nie, nie, mogę select all zrobić, ale wydaje mi się, że mój laptop po prostu wybuchnie. Jak ja to teraz tutaj załączę i sprawdzam wam cały czas F P S-y, czy macie dobrze i macie źle te F P S-y, bo wam, wy macie cztery F P S-y w tej gierce i to jest po prostu masakra, nie? Ale wydaje mi się, że jak ja sobie tutaj kliknę randomize, bo oczywiście potrzebujemy też dwóch e, pilotów tutaj, to wtedy powinno być spoko. E, Cabin Debris, czyli że tutaj zlecą też takie e, te, te, te sznurki do, do nosa, jeżeli coś tam się stanie, nie? Dobra, time and weather, ustawimy sobie może sunset i ustawimy sobie może rain, żeby deszczyk padał. Other, pisali, że to już jest full wersja, nie? Tej gierki, ale jeszcze widzę, że tu jest wszystko coming soon i tak dalej, także wydaje mi się, że po prostu y, twórcy tej gierki, nie wiem, czy oni już przestali to kombinować tutaj, czy cokolwiek, ale no dobra, ja klikam start i w ogóle jest też nowy Explosive Pack by G S sto piętnaście. Z tego, co mi się wydaje, to... O, widzicie? Ludziska sobie siedzą, nie? Siedzą sobie tutaj fajnie ludziska. O, ona się chyba zakochała we mnie. Ona się chyba we mnie zakochała. Tutaj mamy kolejnego ludziska. O, proszę ba-, o Jezu. I tutaj mamy kolejnych ludzisków. Mogę ich tak popychać po prostu? A mogę ich za... O my... O Jezus Maria. A gdzie jest, gdzie jest ten Explosive Pack? To jest chyba to, nie? Z tego, co mi się wydaje, to po prostu trzeba... Aha, bo to jest taki, widzicie? To jest taki ten, C cztery, ale najgor-, najgorsze jest to, że ja muszę rzucić C cztery. Eee, rzucamy, powiedzmy, tutaj C cztery. I ja wtedy mam Explosive Pack.
<laughs> I to nie działa. Nie wiem dlaczego. Muszę sprawdzić, o co w tym chodzi. Aha, ja muszę podejść do ściany i dopiero kliknąć. Aha, i mamy już tutaj, widzicie? Mamy już dwa. I ja teraz to po prostu zdeton... Albo nie. Usuwamy to, bo na R mogę sobie usunąć. Dobra. My możemy zrobić sobie coś takiego, że ja sobie po prostu podejdę, powiedzmy, jestem uprowadzicielem e, tych samolotów, nie? Ja bym bardzo się chciał teraz tutaj wejść i haja, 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 haja! Jestem tutaj, haja, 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 haja! Proszę tutaj na łeb dostanie, jeden <laughs> C cztery. Ten tutaj też na łeb dostanie, cyk, dobra. Ja to teraz rozwalam, patrzcie. Trzy, dwa, jeden. Oh my god! Ja to musiałem przy trzy... Oh my god! Woo, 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 woo. Trzeba iść chyba... E, o Jezu, tu się znowu wszystko zaczyna zacinać. Wiecie dlaczego? Bo to wszystko tam wciska! O Jezus Maria! Ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam! Ludziska, uciekać stąd! Oh my god. Tu jeszcze ten z shotguna dostał. Patrzcie, jak to wszystko w... O nie, o nie. Ja muszę, ja muszę stąd uciekać. E, czy ja mam... Ja stąd uciekam. Szybko! Ja... Jezus Maria, ta gra ma znowu pięć F P S ów, bo mnie tutaj po prostu wszędzie wsysnęło. Widzicie, co się teraz tutaj dzieje? Te powietrze całe tutaj wsysa to wszystko. Ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Ja chcę stąd zlecieć. Dobra, wyleciałem chyba. Ludziska lecą, przecież tu ręce wszędzie lecą. Oh my god. Ale ja mam chyba też załączony tego, ten Minecraft mode, nie? Że jak... O, widzicie, teraz już lecę niby w powietrzu. Dobra, spoko. O Jezus Maria, przecież to jest dziura w samolocie! Ja nie wytrzymam. To jest normalnie dziura w samolocie. Spójrzcie, co tutaj się stało. Tutaj normalnie odlatują. Wy... Ale ja, tylko ja tylko raz użyłem tego C cztery. To jest aż niemożliwe, że to tak rozwaliło i oczywiście cała gierka mi się zacina. No jakby inaczej, no jak to inaczej? No dobra, no muszę wam powiedzieć, że ja przeżyłem. Co prawda, je, co prawda jest tutaj e, ta dziura w samolocie i ich dalej tam będzie wsysać, patrzcie. Tam jak... Tam po prostu jakieś pudełko wyleciało, czy, czy wiecie co to był? To był chyba fotel e, od tego samolotu. Widzicie, co się teraz tutaj dzieje? To jest normalnie dziura w samolocie i to wszystko wysysa. Ale ja bym chciał tutaj restart. To ja bym chciał na przykład mm, na samym końcu, nie? Patrzcie, no mnie tutaj wpuścili oczywiście z moim sledgehammerem, jakby inaczej. Cyk, tutaj łeb odleciał, tej tutaj też łeb odleciał, no sam rozwaliliśmy, jakbyś inaczej. Ja bym chciał zobaczyć, czy my możemy, e, patrzcie, explosive bag. Tego tutaj otworzyć nie możemy, prawda? O, mogę to już otworzyć? Co? Dalej tego się nie da otworzyć. Dobra, no ja to przeciągam. O! Oh my god! Otwórz te drzwi. Nie da się.
Wiecie co, ja, ja sobie poradzę tutaj z moim C dwa. Bang! O Jezus Maria! <laughs> Zaś ich wszystkich wsysa! Patrzcie, co tu się dzieje! Ale, ale ci tutaj dalej siedzą, jakby nigdy nic. Im to nie przeszkadza, widzicie? Im to nie przeszkadza, ale wydaje... Tego tutaj ciągnie masakrycznie. Ale ci, którzy tutaj są, to im się nic nie stało. Ja się w ogóle też zastanawiam, dlaczego nie spadają te takie do nosa. One tutaj powinny spadać, a tutaj po prostu się znowu coś zacięło na tej mapce i to po prostu nie działa. Dobra, czy ja mogę po prostu sobie stąd wylecieć? Patrzcie. Cyk, flying oczywiście mamy załączony, jak w Minecrafcie, jakbyż inaczej. No, dziura w samolocie, to, to jest, to jest fakt, nie? Ale czy my możemy wsadzić, powiedzmy, tutaj ten e, C cztery? Czekaj, bo ja bym tutaj musiał jakoś sobie kucnąć, tu. Cyk, o i teraz patrz. trzy, dwa, jeden. Tutaj już, już jest, już jest alarm, już jest alarm, patrzcie, tutaj musimy ustawić C cztery. Bang! Oh my god, patrzcie, ile syfu leci! To jest po prostu niemożliwe, ile tego syfu teraz tu leci! O Jezusie Chrystusie, patrzcie. Normalny człowiek poleciał! Hej! O nie, ale on tam poleciał. Ja bym też chciał razem z nim tam polecieć, ale ja tam po prostu nie mogę polecieć, bo tam już jest bariera dźwiękoszczelna i tam się po prostu nic nie dzieje. No dobra, moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że ta mapka w Teardown jest po prostu masakryczna, ale załączymy sobie... Ile tu syfu leci, nie? Ale ja bym sobie po prostu też chciał załączyć e, nową mapkę, ponieważ się też nowa mapka pojawiła. A co się stanie, jak my jeszcze tutaj, patrz, cyk, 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 cyk i cyk. Bo ja wam, ja wam przygotowałem jeszcze jedną mapkę. Przygotowałem wam dzisiaj jeszcze mapkę z Half-Life'a dwójki. Ktoś ją odwzorował i zobaczymy, jak ona będzie wyglądała, ale póki co załączymy sobie te wszystkie... Oh my god! Explosives. Patrzcie to. Rozwaliło cały samolot. Tutaj jeszcze powinno być coś w tej gierce, coś takiego, że on zacznie spadać ten samolot. Wiecie o co chodzi, że on po prostu zacznie spadać na przykład, mm, a nie, że on wygląda, że dalej leci. No to jest, to jest chyba już niemożliwe z tego, co mi się wydaje. Dobra, ciśniemy z kolejną mapką. No i pamiętajcie, żeby wbijać na stronę G-Round, na której co tydzień otrzymujecie do dyspozycji darmowe gry. Możecie je wtedy testować kompletnie za darmo. Wykorzystajcie w tym celu mojego linka, którego znajdziecie w opisie. Okej. O. Co? Co ty gadasz? Co ty gadasz? Mapka się w ogóle nazywa e, e, Voxel. Jak to się nazywa? Voxel Life dwa chyba. O, nie da się tego znowu tu otworzyć. Da się otworzyć. Ale ja... A, Wake Up! Aha, tutaj ktoś to po prostu tak zostawił, że to cały czas będzie w kółko leciało. Wake up, mister Free, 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 Freeman. Gordon Freeman on się nazywał, nie? Gordon Freeman, Freeman, nie wiem, nie pamiętam już. No dobra, ktoś tutaj stworzył mapkę.
E, wydaje mi się, że nie wiem dokładnie... A, bo to jest tutaj początek.
I thought so much of City.
I tu jest wzięte to e, z, z początku tej mapy.
I've been proud to call City seventeen my home.
Okej, dobra, już tutaj czaję bazę. Co się dzieje? To tutaj też jest obrotowe, to jest w sumie dosyć fajne.
And so, whether you are here to stay or passing through
Później szliśmy tu i gdzieś wychodziliśmy później na miasto, prawda? I później tam ta kobieta nam pomogła. Temu, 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 jak to się mówi?
Welcome.
Lekarzom, welcome.
Welcome to City seventeen. You have chosen or been chosen one of our that remains incentive.
O, widzicie? I tutaj się szło później do więzienia i tak dalej, i tak dalej. I prędzej czy później ktoś się tu pojawi i nam chyba pomoże, prawda?
I thought so much of City seventeen established my here original
Tylko czy myśmy mieli iść tędy? Nie, tutaj nie było nic, więc wydaje mi się, że my musimy iść e, tędy cały czas. Tu? I, i co, co my tutaj mamy? Aha, bo tu już jest chyba koniec. A, a, my, a my chyba w tej grze poszliśmy wtedy tędy, nie? Tu? Aha, i tu uciekaliśmy i później byliśmy na dachach. Widzicie, tu się chyba przebieraliśmy, coś takiego? Nie no, to już wszystko? Naprawdę? Moment, moment, muszę sobie przypomnieć, bo w Half-Life'a dwójkę już nie grałem z ho, ho, ho jeszcze więcej. Ale, ale mi się tutaj zaczyna wszystko przypominać, że szliśmy tędy, tylko szkoda, że tutaj N P C-ków też nie ma, nie? Bo y, twórca po prostu tą y, mapkę tutaj stworzył. O, i tu już jest koniec. Chyba musimy użyć naszego, patrzcie, musimy użyć naszego y, Explosive Pack. Sześć razy. I co? Jest tu coś? Nie ma tu już nic! Ale bez sens! Bo ja myślałem, że ja myślałem, że my będziemy mogli stąd wyjść i później tam dalej po tych dachach skakać i tak dalej. A tutaj po prostu twórca gierki, albo raczej tego moda stworzył coś takiego, że, że, że to jest... Umarłem. Ale zauważyłem, że tutaj te elementy są niezniszczalne. Tutaj mamy, patrzcie, e, mamy Explosive Pack, może użyjmy tutaj dziesięciu. Tylko ja bym musiał stąd wyjść, żeby mnie to nie zabiło, nie? Patrzcie, i teraz to rozwalimy. Bang, dobra, rozwaliliśmy i jest dziura w suficie. No a co my tutaj będziemy mieli? Czy ja mogę stąd wylecieć? No tak, i tu jest... Aha, czyli to jest tylko taka mapka zrobiona. No za dużo, za dużo oczekiwałem e, od tego moda, od tej mapki, że będziemy mogli tutaj sobie pograć, wiecie jak, niby w Half-Life'a dwójkę, coś w tym stylu, e, że, że to będzie prawdziwe i tak dalej, ale to, to jednak nie jest prawdziwe, tylko gościu stworzył początek tej mapy i widzę, że te ścianki, które tutaj się znajdują, one są po prostu niezniszczalne. Ja tutaj mogę po prostu ile, ile tylko dusza zapragnie C cztery ustawić i je rozwalać, a to i tak nic nie daje. Możemy ewentualnie sobie tutaj pochodzić i to by było na tyle, no ale żeby twórca stworzył tak odwzorować początkową mapkę z Half-Life'a dwa, to naprawdę, naprawdę propsy, nie? Bo mi by się na przykład nie chciało tak budować, wiecie o co chodzi, nie? My możemy sobie tutaj <laughs> ewentualnie wszystko powysadzać. Ja lubię, jak ktoś stworzy mapę, a ja ją będę po prostu wysadzać, nie?
Welcome to City seventeen.
I tutaj też byli ci, jak oni się nazwali? Security Team, ktoś tutaj był. No i oni nas tutaj yy, przyjęli do tego więzienia.
I thought so much of City seventeen that I elected to establish my
To możemy to rzeczywiście wysadzić w kosmos, jakby inaczej.
in the city I thought my life.
Dobra, to jest też fajne, że to jest obrotowe. Ja nie wiedziałem, że w Teardown są takie obrotowe rzeczy, ale ewidentnie się chyba musiały też niedawno pojawić, nie?
Proud to call seventeen
Dobra, i tutaj też mamy terminal, coś tam, coś tam, coś tam. A czy ja będę mógł tutaj wysadzić to?
Cyk. Nie no, to jest, tu już jest ewidentnie taka ściana, która jest niezniszczalna. No i później tutaj przechodziliśmy, tu nic nie ma. Szkoda. Szkoda, że tutaj też N P C-ków nie ma, że, żeby on po prostu je postawił, te N P C-ki. Żeby one tutaj po prostu stały, a one tak po prostu, e, te postaci coś gadają i tyle. Nic się tutaj więcej nie dzieje. Health mi tutaj ewentualnie ucieka na dół. Żadnych easter eggów tutaj nie ma. Tu żeśmy to rozwalali, później tu musieliśmy przeskoczyć przez szybę i tak dalej. No i tędy uciekali. O, możemy wyjść sobie na zewnątrz. Jak, jakimś cudem tutaj to rozwaliłem, ale to by było na tyle, bo tu już widzicie, tu już jest wszystko. Mapka stworzona, czyli tylko i wyłącznie początek. Dobra, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej teardown, zostawcie koniecznie tysiąc łapeczek w górę. Pociśniemy sobie więcej z teardown, bo gierka jest po prostu mega. Bardzo mi się podoba. Patrzcie, możemy to też tutaj wysadzić wszystko w kosmos. Dobrze, że przeżyliśmy. A to jesteśmy tu, okej. To teraz nie przeżyję. Nie przeżyłem. E, tysiąc łapeczek w górę, pociśniemy sobie więcej z teardown. Lista wspierających dziękuję, komentarze dnia dziękuję i subskrybujcie koniecznie wszystkie moje kanały po więcej, abyście nie przepaścili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że się na razie, dzięki, cześć!